Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Stranded Deep. Tak, skolekcjonowaliśmy trochę zapasów, jeżeli chodzi o wodę. Trochę mówię, bo za dużo tego nie ma. Tutaj będziemy trzymać tylko wodę, tylko. Tylko wodę, a tutaj będziemy trzymać tylko mięso. To będzie najmądrzejszy sposób na przetrzymywanie tych rzeczy, żeby mi się to nie myliło w czasie rozgrywki. Dobra. Pewnie gdzieś tam znajdę jakieś puste skrzynie zaraz. Tu jest jedna pusta skrzynia, mięso. Dzisiaj chyba wypływam. Nie chce mi się siedzieć na tej wyspie. Po prostu będziemy płynąć i już. Ciekawe, czy mnie sztorm dopadnie, czy nie. Tego chyba jeszcze nie mogę ściąć. Ja pierdoczę. Dobra, jeszcze dwa muszę zebrać. Ile sznurków mam? Boże. No to skórę sobie stworzę jeszcze. Mięso ugotuję, świetnie. Fajnie, że się bugują te stworzenia. Nie musimy się za bardzo tutaj wysilać. Jeszcze jeden bukłak z wodą stworzę. Gdzieś tu jest jeszcze skóra. 4 takie. Później sznurki będę musiał znowu kopać, a później ten flakon sobie zapełnię jeszcze inny sposób. Tu mam raz, dwa, trzy, już się nie mieści. Raz. Czemu to trzymasz w ręku? No dobra. Patyki, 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 nie interesuje mnie patyki. Teraz mam sznurek. Teraz już nie mam. Te kokosy mogę odłożyć. Oczywiście mógłbym sobie jakąś siatkę zrobić na te ryby, ale nie wiem, jak to działa i chyba nie chcę wiedzieć, bo mi się z tym nie śpieszy. Dobra, mamy dużo czasu. Jestem ciekaw, czy już jakieś statki koło nas pływały, a ja nawet tego nie zauważyłem. Ale wątpię, to są same rozbite wraki, więc raczej nie. Będziemy jedli same ryby. Kurde, ja się zdziwię, jak w jeden dzień po prostu uda nam się przeżyć i od razu nas znajdą, a ja tutaj tyle się natrudziłem, żeby się przygotować do tej podróży morskiej. Czekam na sztorm. Jak będzie sztorm, to już będziemy wypływać. Może nie będzie w ogóle tego sztormu. Ciężko powiedzieć.
A tutaj kolejne żarcie, to już się będzie gotować żarcie, no tyle. Ochłodzę się w wodzie. Ile się da. Chyba muszę wejść głębiej. Jestem człowiek ryba. Już chyba słońce zachodzi. Już nie ma gorąco. No i dobrze. Czy to mi się zrobiło? No <laughs> kurde, no ze mnie ogrodnik to zajebisty jest. Nie podlewałem mojej roślinki. Mniejsza z tym. Są inne też. I trzeba tam wrzucić to. Zapasy wody na kilka dni. Na tydzień na pewno nie, ale na kilka dni starszy. I zapasy żarcia prawie na kilka dni. I krzesło mamy. I nie wiem po co. No jeszcze tych kokosów bym więcej potrzebował. To jest dobre, że jak będziemy pić z tego, to już nie będziemy odczuwać niekorzystnych wpływów z kokosa. To jest dziwne. To jest dziwne. Dobra, zapada noc. Ja idę spać. Się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.